Cześć wszystkim, z ReDoX, witam was no, po długiej przerwie. <laughs> Już nie mówię w grze samej w ogóle, jak widzicie, live'ów nie ma, odcinki też nie mam. I jakoś, mówię, jakoś nie mam głowy do tego. Tak jak mówię, teraz gram w G T A, sobie gram. Gramy sobie raczej wspólnie. Więc jak myślę, może zacznę nagrywać po prostu odcinki z G T A. Co na ten temat sądzicie, bo chociaż pod postem nikt mi nie odpisał na moje pytanie. Więc może po obejrzeniu tego krótkiego wstępu chociaż na filmie ktoś mi da znać w komentarzach. No mówię, Euro Trucka nie mam z kim. A może w weekendy się może coś trafił. Ale tak to dosyć często mówię G T A, G T A, cały czas G T A. Muszę nagram, może wam się spodoba. Dobra, my tu pytu pytu i zaczynamy robotę. Mamy i Jaguara. Jak pisało, że to jest Jaguar. No jest Jaguar, jest. Tutaj Jaguar. Jaguar X J dwieście dwadzieścia, dziewięćdziesiąty drugi rocznik. Dobra. Coś mu, coś, coś mu dolega, sobie dobrze pamiętam. Nawet pali, więc jest dobrze. Dobra, a on to chciał, płakał. Mamy problem ze skrzynią biegów. O, boska skrzynia biegów. No dobra, dawaj na podnośnik. Chyba od razu. No tak, tu już dość dużo żeśmy nie znaleźli. Gdzie tu skrzynia biegów jest? Oho. Jo, ale trzeba rozebrać, do skrzyni się dostać. Dobra. Yy. Więc docisk będzie prawdopodobnie nowa tarcza. Sprawdźmy. Zobaczymy. Na razie jest żółto, żółto, żółto. Docisk sprzęgła, tak jak mówiłem. Dobra. I mam docisk, docisk sprzęgła. Hmm. Dobra, tylko że to wyjąłem tę skrzynkę, to już będzie raczej Rozrusznik od spodu? Dobra, to powinien być szczerze od spodu wyjąć z podnośnika, ale dobra. Odkręćmy go przy okazji, jak już mamy go. Eee, W D czterdzieści. No i dobra. I to, i to tyle żeśmy zrobili. Do góry. Też teoretycznie bym to już go wytargał, pewnie stąd bym wytargał. No, szczerze. No. Dobra, nie będę się śpiewał. No i dobra. Półosie zdjęte. Hmm. Docisk sprzęgła. No tak, docisk sprzęgła był szczerze walnięty. W D zero cztery, dobra. D W zero cztery. Dobra, tarcza jest dobrze, wszystko jest dobrze. Łe, to to słaby był remont, szczerze mówiąc, nie będę ukrywał. Pyk, pyk. No, może dostał lepsze trochę, bo miał chyba słabsze miał. Hmm. Nie, to sześć minut. Chyba takie dobre. Wszystko. Dobra, nie było tematu. Chciałem rozrusznik sobie wziąć dla siebie, no ale nie udało się. Klient się skapnął. Coś jest nie tak.
Myślałem, że zarobię. Nie, nie, nie będziemy go myć nawet, nie zasłużył. Nie dał mi rozrusznika, no to spadaj. Jeszcze takie pieniądze zmarne. Żebym się namęczył. Idź pan w ciul z tobą. Dobra. Fabularki nie weźmiemy już, bo to siedem minut minęło. Fabularny jest bucik z fabuły. O. Lotusa. To drugiego Lotusa weźmiemy sobie, coś karoseria ma do robienia. Ech. Ładnie to, to prowadzi samochód, żeby rdza była, wyłaziła już, no to, to już jest, trzeba być geniuszem niestety. Pali? No to kurwa elektryk jest dobra. Info. Napraw wymień części karoserii, inne zadania. Dolej płyn do spieszy, dolej płyn chłodniczy. Ech. Nalejemy do pełna. No aż pod kółek, dobra. Pięknie. Jak tylu było, to coś jest niepewne, coś niepewne, to jest szczelność, coś jest nie tak. No, zaszło? Zaszło, dobra. Tak, lewe lusterko, lewe tylnie światło, maska, prawe, bo... Za dużo tego, żeby zapamiętać. Tak, pójdziemy. Taktykę. Maska, dobra. I... Mi się jeszcze nie, nie podoba mi się. Dobra, tak. Maska jest lewe tylnie światło, lewe lusterko. Dobra. Maska, prawe lusterko, prawe tylnie. Dobra. I przedni prawy błotnik i tylnia szyba. Przedni prawy błotnik. No i dobra. To chodź pan na... Yy, na lakiernię od razu. Pyk, pyk, pyk. Nie, nic, tylko sobie tą lampkę. No dobra. Idziemy na zakupy.
Eee, to, to pamiętam, to pamiętam, to pamiętam, to pamiętam, to pamiętam, to pamiętam, to pamiętam. To pamiętam. Mm. To wszystko. Dobra. Drogie części, więc nie będę inwestował w majątków. A? Nie ma tak technologii L E D. Kiedyś to kurde bez L E D-ów się robiło, żarówki. Teraz takie ładne lampy można robić. Mamy wszystko, ale nie zostawimy chłopa bez malowania. Będzie. Hmm. Maska i botnik się od, trochę odbiegają od kolorystyki. No i dobra, poszedł temat w pizdu. Telefon do przyjaciela. Co tu mamy? Jaguar. Zawieszenie. A, weźmiemy go sobie. Mm, zawieszenie to od razu jedziemy na, ścież na, ścieżkę, na ścieżkę diagnostyczną od razu. Otrzymamy więcej informacji na temat zawieszenia. What? <laughs> Co się z tymi drzwiami stało? To jest podachowanie? Został w bok, czy co? No widzicie, jak jest poharata? <laughs> Szyba jest jakoś powykrzywiona. Przyjrzę się tej kierowcy z ciekawości, bo mnie tak zaintrygowało. Tył nie wolno chyba zawieszenie.
Zerknijmy. Amortyzator dwuhawaczowy, amortyzator tył. Da się listę? Nie da się z listy zrobić. A i to tylko. Sprawdźmy. Serio? Ej. Ej, co to kurde miał być, chłopie? W jajo mnie zrobił, miał być tylko być jedna rzecz. Aha, no jest akcja serwisowa, no ale... Hmm. No, to mnie zrobił bambuko, gościu. Ciężko sterować autem, zobaczmy. No, geometria jest dobrze. No dobra, miał być szybkie zleconko, a wyjdzie jednak kapitalny remont. Kurwa, jaka macha. Teraz musimy dalej szukać, bo nie wszystkie informacje zostały podane. Piasta przednia do wymiany. W prawym kole, dobra. Dobra. Oj, za mało jednak. Dobra, silnik sprawdzimy, już, już mamy, już zrobimy kontrolę, to już skontrolujemy go w całego już. Muszę, muszę zainwestować punkty w szybsze sprawdzanie. Mhm. Mm. No dobra. Sprawdźmy, czy mamy wszystkie info. O, nie ciężko sterować auto, nie znaleziono części. Jak to możliwe? Dobra. A, inne zadania. Ciężko sterować autkiem. Aha, to już wiem, co jest zjeba- zepsute, dobra. O kurwa, ten płyn do spryskiwaczy to już jest.
No, kamerka genialna. To miał chyba kurwa letni z trzydziestego roku. Gotowości. Dobra, co miał być jeszcze? Tych zadań. Wymienić płyn hamulcowy i płyn chłodniczy, dobra. Dobra, jest max. Płyn chłodniczy, jest zbiorniczy. A, bo to jest chłodnicy. A, czyli cały ten maglownica jest do wymiany. Nie pamiętam, nie pamiętam, czy tu w tej grze jeszcze amortyzator wymieniałem. Dobra. Mamy? Mamy te szybkie zadanka? Mamy. Dobra. Mm, to teoretycznie wszystko musimy robić od spodu. Nie wiem, tam bo to by cię zabiło, jak spadło na łeb. Ach, no dobra. Tu mieliśmy do wymiany piastę. D W zero cztery. Piasta do listy. Nie mogło być wszystko z tej jednej strony? Nie. Nie mogło być. Dobra, tam się rozkręci też wszystko w pioruny. Musimy się na geometrię go wziąć. Dobra, Zamora.
Dobra, amortyzator dwuwahaczowy do wymiany. Tyłu był amortyzator tylny. Wróć, dodam do listy sobie. O. No i dobra, idziemy na zakupy. No, tylko to? Tak. To będzie szybko, bo nie trzeba. Dobra, teraz będziemy musieli zmontować Amora z powrotem. Persona. Bóg zapłać, dobra. Zaliczyło? Zaliczyło. Dołączmy ten. Pyk. Dobra, piasta. Łożysko. Dodatkowa sztuka dostanie, bo mam na stanie. A, dobra. Napęd na, napęd na tył. No sorry, no nie było na liście hamulców, więc nie ma nowych części. Jakiś, czy może chłop liczy na jakiś prezencik od firmy? Hmm. Wszystko zrobiliśmy. Prezencik od firmy. No dobra.
Dobra, to na diagnostykę. Te drzwi to jest genialne. No nie, aż mi nie daj spokoju. Wow, czternaście procent. Dobra, jeszcze jeden procent firmy, bez malowania, ale... Yy, nie. No. Mogę patrzeć na, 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 te, na te pogięte. Się nie da przekoczyć, nie da się ominąć jednego etapu właśnie. Hamulców. Faktycznie lewe powinno być w lepszym stanie niż prawe. O jeden procent tylko? No dobra. Psz, dobra. Chyba mas, mam. <laughs> Dobra, geometria. No i gitara. Chłop ma dostał nowe drzwi, dostał. Chyba nie będzie płakał, że do... O kurwa. To szczerze powiem szczerze, nie wiedziałem, że do kanału idzie wpaść. Ach, wyjdź z kanału, dobra. No dobra. To jest ma maskę ma, no ale... A lampy sprawdźmy. O. No, zrobimy mu przegląd to przegląd. O, gitara. Ja mogę, ja mogę powiedzieć, że możesz sobie śmiało jechać, chłopie. Tak, może. Ile nam płacisz, chłopie? dwa sześćset. dwa sześćset, prezent w postaci drzwi i, i usługi blacharskiej. Nie był opłacalny. <laughs> To nie był opłacalny interes. Ale zerknijmy. Sprzedajmy złom. trzydzieści cztery. Hmm.
sto osiemdziesiąt trzy dolce, czy dla mnie wiadomo co za kredytów żeśmy zarobili. No ale sprzedamy to, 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 to. Po co mi to? Mi stara tuleja gumowa, po co łożysko stare, no. Tego tak nigdzie nie wstawię. Jak wymieniam, to wymieniam wszystko na nowo. Bo tak nie zaliczy. A, wróćmy do A B S zostawimy. No właśnie, zobaczymy, czy możemy upgrade'ować sobie coś przed końcem. Hmm, punktów mamy ile? O, pięć punkci-, punkt, pięć punkcików mamy. Dobra, co to jest? Możliwość naprawy części, grupa czwarta. O, chyba weźmiemy to. Tak, tak, tak. Zerknijmy. Stół naprawczy, on był tu gdzieś, jeżeli się nie mylę. Serio? Poziom trzeba mieć, żeby karoserię naprawiać? Dobra. Części. O. Sukces. Sukces. Dobra, skrzynia się udała. No i dobra, skrzynię mamy. Jo, naprawiona? Jest, mamy skrzynię nówkę sztukę. Nie pamiętam ją przyszłość, pewnie zapomnimy, że ona tam jest. No dobra, i tym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się w następnym. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć!